Co łączy Natalię Oreiro i Rosję? Miłość z rozsądku czy poparcie dyktatora? Opowieść o Natalii Oreiro to historia paradoksu. Historia urugwajskiej nastolatki, która dzięki splotowi szczęśliwych zbiegów okoliczności stała się fenomenem latynoskiego popu, aby ostatecznie znaleźć swój najtrwalszy tron w sercu Rosji. Jak doszło do tej nieprawdopodobnej podróży? O tym w dzisiejszym fascynującym odcinku. Zaczynamy. Natalia Marisa Oreiro Iglesias urodziła się dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Montevideo, stolicy Urugwaju, jako córka Carlosa Florencio Oreiro Poggio i Mabel Cristiny Iglesias Burie. W jej żyłach płynie krew galicyjskich i włoskich przodków, a dzieciństwo dzieliła ze starszą siostrą, Adrianą. Rodzina Oreiro borykała się z trudnościami finansowymi. Te problemy skłoniły ich do podjęcia odważnej decyzji. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przenieśli się do hiszpańskiej Malagi w poszukiwaniu lepszego życia. Po dwóch latach spędzonych w Europie wrócili jednak do Urugwaju. Już od najmłodszych lat było jasne, że Natalia nie jest zwyczajnym dzieckiem. Opisywana jako niezwykła, ale i trudna do opanowania. Jej pasja do występowania objawiała się bardzo wcześnie. W wieku zaledwie ośmiu lat zaczęła uczęszczać na lekcje aktorstwa, a godziny spędzała śpiewając do magnetowidu i naśladowała artystów z radia. Jej profesjonalna droga rozpoczęła się, gdy miała dwanaście lat. Zaczęła brać udział w castingach do reklam telewizyjnych i szybko stała się rozpoznawalną twarzą w Urugwaju. Wystąpiła w ponad trzydziestu kampaniach dla globalnych marek, takich jak Coca-Cola czy Johnson and Johnson, co dało jej bezcenne doświadczenie w pracy przed kamerą. Jednak jedna z tych wczesnych prac stała się po latach źródłem zażenowania. Mowa o reklamie tamponów O B, której dwunastoletnia Natalia, ubrana w obcisłe białe szorty, przechodzi obok grupy chłopców, a kamera sugestywnie skupia się na jej pośladkach. Po latach Oreiro przyznała, że odradzałaby sobie udział w tej reklamie, wspominając, że z powodu wstydu musiała przez jakiś czas opuszczać szkołę. Jednocześnie jednak przyznała, że była to jej pierwsza duża płatna praca, która otworzyła jej drzwi do argentyńskiego showbiznesu. Przełomowy moment, który miał zdefiniować jej przyszłość, nadszedł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Szesnastoletnia Natalia wzięła udział w castingu na Super Paquitę, sceniczną asystentkę brazylijskiej supergwiazdy, Xuxy. Pokonała dziesięć tysięcy konkurentek, wygrywając konkursy zarówno w Urugwaju, jak i w Argentynie. Los jednak bywa przewrotny, bo zanim zdążyła na dobre rozpocząć pracę, Xuxa ogłosiła przerwę w swoim programie, a projekt został zawieszony. Oreiro Oficjalnie nie wystąpiła w programie jako Paquita. To, co wydawało się porażką i końcem marzeń, okazało się w rzeczywistości najważniejszym momentem jej kariery. Pieniądze, które wygrała w konkursie, w całości przeznaczyła na przeprowadzkę do Buenos Aires, by na własną rękę szukać szczęścia na castingach aktorskich. Był to pierwszy z wielu przypadków w jej życiu, gdy porażka otwierała drzwi do znacznie większego sukcesu. Przyjazd do Buenos Aires w wieku szesnastu lat był dla Natalii skokiem na głęboką wodę. Samotna zamieszkała w pensjonacie, musiała mierzyć się nie tylko z realiami wielkiego miasta, ale także z uprzedzeniami. Na castingach słyszała, że jest bruta Uruguaja, czyli prymitywną Urugwajką, a jej argentyńscy rówieśnicy dawali jej odczuć, że jest obca na ich terytorium. Jej determinacja była jednak silniejsza. Pierwszą pracą, jaką zdobyła, była rola statystki Inconquistable Corazon. Nie zamierzała jednak pozostać w tle. W akcie niezwykłej śmiałości podeszła bezpośrednio do scenarzysty Victora Hugo i poprosiła o rolę z dialogiem. Ten odważny ruch przykuł uwagę wszechmocnego dyrektora stacji, Alejandro Romaya, który dostrzegł w niej potencjał i wydał polecenie. Dajcie jej więcej scen, ta dziewczyna będzie gwiazdą. Na planie narodziło się coś więcej niż tylko kariera. Osiemnastoletnia Oreiro nawiązała romans z dwudziestopięcioletnim partnerem z planu, Pablem Echardim. Ich sześcioletni związek szybko stał się jednym z najchętniej śledzonych przez media, czyniąc ich najgorętszą parą lat dziewięćdziesiątych w Argentynie. Intensywne zainteresowanie opinii publicznej ich życiem prywatnym głęboko wpłynęło na jej późniejsze, znacznie bardziej ostrożne podejście do relacji z mediami. W tym samym czasie, gdy jej kariera nabierała rozpędu, musiała zmierzyć się z jednym z najtrudniejszych doświadczeń w swoim życiu. W trakcie pracy nad telenowelą dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt Modelos pewna para publicznie oświadczyła, że jest jej biologicznymi rodzicami. Mimo że Natalia wiedziała, że to jest kłamstwo, publiczny charakter wydarzenia zmusił ją do poddania się testom, które oczywiście dały wynik negatywny. Para oskarżyła ją wówczas o sfałszowanie wyniku. Mimo tych trudności kariera aktorska kwitła. Po rolach w Dulce Ana i dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt Modelos przyszła przełomowa rola w hitowej telenoweli Ricos y Famosos. To właśnie ta produkcja ugruntowała jej status gwiazdy w Argentynie i przygotowała grunt pod międzynarodowy sukces, który miał nadejść lada chwila. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy okazał się dla Natalii Oreiro absolutnie rokiem przełomowym, przynosząc jej sukcesy na dwóch frontach jednocześnie, w kinie i w telewizji. Zagrała główną rolę w filmie Un Argentino en New York, który stał się hitem kasowym w Argentynie. Na potrzeby ścieżki dźwiękowej nagrała piosenkę Que si, que si.
Ay, que sí, que sí. Ay, Dime que sí.
która zyskała ogromną popularność. To właśnie sukces tego utworu sprawił, że wytwórnia B M G zaproponowała jej kontrakt płytowy, otwierając zupełnie nowy rozdział w jej karierze. Równocześnie rozpoczęła pracę nad nową telenowelą Muñeca Brava, w Polsacie znana jako Zbuntowany Anioł, gdzie obok Facundo Arany wcieliła się w postać niezapomnianej Milagros. Serial okazał się globalnym fenomenem, emitowany w ponad osiemdziesięciu krajach. Wywołał zjawisko zwane Oreiromanią, szczególnie w Europie Środkowo-Wschodniej, Rosji oraz Izraelu, gdzie jej popularność przerosła najśmielsze oczekiwania. Za tę rolę otrzymała dwie z rzędu nominacje do prestiżowej argentyńskiej nagrody Martin Fierro. W cieniu tego aktorskiego triumfu narodziła się jej kariera muzyczna. Debiutancki album, zatytułowany po prostu Natalia Oreiro, został wyprodukowany przez Pablo Duranda i nagrany w studiach Buenos Aires i Miami. Płyta utrzymana była w stylistyce latynoskiego popu z domieszką romantycznych ballad. Prawdziwym motorem napędowym albumu okazał się jednak singiel Cambio Dolor, który był jednocześnie piosenką tytułową Zbuntowanego Anioła.
Cambio dolor por libertad.
To połączenie między globalnie popularnym serialem a chwytliwym utworem okazało się być kluczowe. Myślę, że ludzie urodzeni na początku lat dziewięćdziesiątych rozpoznają ten numer po maksymalnie dwóch nutkach. Sukces albumu miał solidne podstawy w liczbach, co potwierdzało jej status nowej gwiazdy. Płyta sprzedała się w łącznym nakładzie prawie dwóch milionów egzemplarzy na całym świecie, co było wynikiem fenomenalnym jak na debiutantkę. W krajach takich jak Polska, Czechy, Rosja czy Węgry, jej muzyka nierozerwalnie związana z wizerunkiem ze Zbuntowanego Anioła znalazła najwierniejszą i najbardziej entuzjastyczną publiczność. To zjawisko miało zdefiniować jej artystyczną drogę na kolejne dekady. Rok dwutysięczny przyniósł koniec pewnej ery w życiu Natalii Oreiro. Po sześciu latach zakończył się jej głośny związek z Pablem Echardim, co stało się jednym z głównych tematów w argentyńskich mediach. Rozstaniu towarzyszyła uporczywa plotka, która na lata zdominowała narrację na temat jego przyczyn. Według doniesień dziennikarza Augusto Tartufoliego powodem zerwania miała być kłótnia o pieniądze. Charlie rzekomo ukrył swoje oszczędności, czyli kilka tysięcy dolarów, w pudełko po mrożonych panierowanych kurczakach w zamrażarce. Oreiro, nieświadoma zawartości, miała przez pomyłkę wywalić to pudełko, co doprowadziło do gwałtownej awantury i ostatecznie do rozstania. Po latach mężczyzna potwierdził, że incydent z pieniędzmi faktycznie miał miejsce, ale kategorycznie zaprzeczył, by był on przyczyną zerwania. Podkreślił, że Oreiro nie poniosła winy za wyrzucenie pudełka, a prawdziwe powody ich rozstania były inne i znacznie bardziej złożone, choć nigdy publicznie nie sprecyzował, o co mu chodziło. Wkrótce, po tym burzliwym okresie, w jej życiu pojawiła się nowa miłość. W dwa tysiące pierwszym roku na zajęciach jogi poznała Ricardo Mollo, czterdziestotrzyletniego lidera kultowego zespołu rockowego Divididos, starszego od niej o dwadzieścia lat. Jak sama przyznała, to ona zabiegała o jego względy przez dwa miesiące, zanim w końcu umówił się z nią na randkę. Ich związek był dla opinii publicznej sporym zaskoczeniem. Różnica wieku i kontrast między wizerunkiem gwiazdy pop a poważanym rockmanem budziły zdziwienie. Ta relacja zapoczątkowała radykalną zmianę w podejściu Oreiro do mediów. Po medialnym cyrku, który towarzyszył jej poprzedniej relacji, od początku chroniła żelazną kurtyną prywatności tę nową. Równolegle do tych życiowych rewolucji jej kariera muzyczna weszła na nowy, jeszcze wyższy poziom. Tu Veneno, czyli Twoja trucizna, wydany w dwutysięcznym roku, był projektem znacznie bardziej ambitnym. Nagrywany w Los Angeles, Sewilli i Buenos Aires, prezentował mocniejsze, pop-rockowe brzmienia. Oreiro miała też większy wkład twórczy, ponieważ była współautorką tekstu do piosenki Basta de Ti
Basta de ti, basta de todo.
oraz hiszpańskiej wersji coveru We're All Alone.
Me digas la verdad.
Teledysk do tytułowego singla, nakręcony w Los Angeles, przedstawiał ją jako agentkę specjalną z komiksu, koncepcję, którą sama wymyśliła, co pokazywało jej rosnące zaangażowanie w wizualną stronę swojej twórczości. Album odniósł spektakularny sukces, zarówno komercyjny, jak i artystyczny. Przyniósł jej nominację do nagrody Grammy, ale takiej wersji latynoskiej, w kategorii najlepszy żeński wokal, co uczyniło ją pierwszą w historii urugwajską artystką nominowaną do tego prestiżowego wyróżnienia. Sprzedaż na całym świecie przekroczyła trzy przecinek sześć miliona egzemplarzy, co ugruntowało jej pozycję jako międzynarodowej gwiazdy. Kulminacją tego intensywnego okresu był niezwykły akt, przypieczętowujący jej nowy związek i nową filozofię życia. trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące pierwszego roku Natalia Oreiro i Ricardo Mollo wzięli potajemnie ślub na pokładzie łodzi u wybrzeży brazylijskiej wyspy Fernando de Noronha. Ceremonia była niezwykle intymna, jedynymi świadkami byli kapitan statku i kilku marynarzy. Zamiast tradycyjnych obrączek para wytatuowała sobie na palcach serdecznych identyczne gwiazdy symbolizujące wieczną więź. Przez kilka tygodni utrzymywali ślub w tajemnicy nawet przed własnymi rodzinami. Ujawnili go dopiero na przyjęciu dla najbliższych, odtwarzając nagranie wideo z ceremonii. W dwa tysiące drugim roku, u szczytu sławy, Natalia Oreiro podjęła kolejny odważny krok w swojej karierze, wydając trzeci album studyjny Turmalina. Tym razem postanowiła odświeżyć swój zespół kreatywny i nawiązała współpracę z Kike Santanderem, cenionym producentem, który miał na koncie sukcesy z takimi gwiazdami jak Thalia i Gloria Estefan. Płyta powstawała w Stanach Zjednoczonych w przerwach między koncertami światowej trasy, co świadczyło o niezwykłej intensywności życia zawodowego w tamtym okresie. Turmalina była albumem koncepcyjnym, zbudowanym wokół postaci superbohaterki, którą wymyśliła sama Oreiro. Tytułowa Turmalina to ocalała z planety Turma, zniszczonej przez katastrofę ekologiczną, która przybywa na Ziemię, by ocalić ją przed podobnym losem.
Ta narracja znalazła swoje odzwierciedlenie w książeczce dołączonej do płyty, która miała formę komiksu. Był to dowód na jej najgłębsze jak dotąd zaangażowanie w tworzenie nie tylko muzyki, ale całej artystycznej wizji albumu. Zwiększyła również swój wkład jako autorka tekstów, współtworząc aż trzy numery. Album spotkał się z ciepłym przyjęciem, sprzedając się w nakładzie blisko dwóch milionów egzemplarzy na całym świecie. Pierwszy singiel, Que digan lo que quieran,
Que digan lo que quieran. Yo tengo ya mi
stał się wielkim przebojem, zwłaszcza w Europie Wschodniej, a utwór Cuesta Arriba, Cuesta Abajo
Oh, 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 oh. Se viene el agua.
posłużył jako piosenka tytułowa do jej nowej telenoweli Cachorra. Po wydaniu albumu Oreiro ruszyła w trasę koncertową w dwa tysiące trzecim roku, która obejmowała głównie koncerty w Argentynie i Rosji. Jednak po dwa tysiące piątym roku podjęła świadomą decyzję o wycofaniu się z intensywnej kariery muzycznej. Zapragnęła skupić się na bardziej wymagających rolach filmowych, co stanowiło znaczący zwrot w jej aktualnej ścieżce zawodowej. W kolejnych latach zagrała w cenionych przez krytyków filmach, takich jak Inwazja Clandestina dwa tysiące dwunasty rok i Wakolda dwa tysiące trzynasty, które zdobywały uznanie na międzynarodowych festiwalach. Ten okres przyniósł również ważne zmiany w życiu osobistym. dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwunastego roku na świat przyszedł jej syn, Merlin Atahualpa Mollo Oreiro. W tym czasie zaczęła także publicznie mówić o swoim problemie zdrowotnym, mizofonii, a jest to zaburzenie neurologiczne charakteryzujące się silną, negatywną reakcją na określone dźwięki, takie jak żucie gumy, mlaskanie czy stukanie w klawiaturę. Opisała je jako trwającą całe życie walkę, która została zdiagnozowana dopiero w dorosłości. Tłumaczyła, że mizofonia to dosłownie nienawiść do dźwięku. Po latach skupienia się na filmie wróciła znowu na scenę muzyczną, ale w taki sposób, który po raz kolejny potwierdził jej wyjątkowy status w Rosji. W dwa tysiące czternastym roku wyruszyła w trasę koncertową Natasza Natasza Tour, która obejmowała aż szesnaście miast, wyłącznie w Rosji i na Białorusi. Nazwa trasy, oznaczająca Nasza Natasza, była bezpośrednim nawiązaniem do pieszczotliwego określenia, jakim obdarzyli ją rosyjscy fani. Trasa okazała się największym przedsięwzięciem koncertowym w jej karierze na terenie Rosji i została uwieczniona w filmie dokumentalnym, który dogłębnie analizował fenomen jej popularności w tym kraju. Jej wielki powrót na muzyczny front w skali globalnej nastąpił jednak za sprawą kina. W dwa tysiące szesnastym roku spełniła jedno ze swoich największych zawodowych marzeń, wcielając się w postać argentyńskiej ikony, wokalistki Hildy w filmie biograficznym Hilda No Me Arrepiento de Este Amor. Film odniósł ogromny sukces komercyjny, zarabiając ponad pięć przecinek jeden miliona dolarów, jak i artystyczny. Oreiro nie tylko zagrała główną rolę, ale także nagrała całą ścieżkę dźwiękową, na nowo interpretując największe przeboje Hildy. Rola ta przyniosła jej deszcz nagród, w tym nagrodę publiczności na Platino Awards oraz Srebrnego Kondora dla najlepszej aktorki.
Sukcesy Hildy stały się impulsem do zorganizowania kolejnej trasy koncertowej Cumbia Ends Hits Tour. W dwa tysiące osiemnastym roku wydała piosenkę United by Love, stworzoną specjalnie na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w Rosji. Utwór z tekstem w języku angielskim, hiszpańskim i rosyjskim był kolejnym ukłonem w stronę jej wschodnioeuropejskiej publiczności. Promocja tej piosenki stała się jednak okazją do odważnego gestu politycznego. Podczas wizyty w rosyjskim radio wystąpiła w koszulce z tęczową flagą, co było jawnym aktem sprzeciwu wobec restrykcyjnych rosyjskich ustaw anty-L G B T. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ponownie ruszyła w trasę po regionie. Unforgettable Tour objęło siedemnaście koncertów w Mołdawii, na Białorusi, w Rosji i po raz pierwszy w Armenii. Co znamienne, po raz pierwszy w karierze nie towarzyszył jej własny zespół z Argentyny, lecz lokalna rosyjska grupa muzyczna, co jeszcze bardziej zacieśniło jej więź z tamtą sceną. Wkraczając w trzecią dekadę swojej kariery, Natalia Oreiro ostatecznie ugruntowała swoją pozycję jako ceniona aktorka dramatyczna. Zagrała w głośnych serialach historycznych, takich jak Santa Evita, gdzie wcieliła się w postać Ewy Peron, oraz w thrillerze szpiegowskim Yo soy el Espía Arrepentido. Jej filmografia wzbogaciła się jeszcze o takie tytuły jak La Noche Magica i Casi Muerta. Jednak to nie role aktorskie, a decyzje o charakterze osobistym i politycznym miały w tym okresie wywołać największe kontrowersje. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego na mocy dekretu prezydenta Władimira Putina Natalia Oreiro i jej syn otrzymali rosyjskie obywatelstwo. Był to finał procesu, który rozpoczęła w dwa tysiące dwudziestym roku, motywując go głęboką więzią z Rosją i jej fanami, a nazwała to aktem miłości. Kilka miesięcy później, w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Rosja rozpoczęła pełnoskalową inwazję na Ukrainę. Reakcja Oreiro była natychmiastowa, ale też ograniczona. Na swoim profilu instagramowym opublikowała grafiki z napisami pokój i nie dla wojny w językach hiszpańskim i rosyjskim, po czym zamilknęła.